Dzień dobry, moi widzowie. Dzisiaj przedostatni, bo chyba nie uda mi się jednak pobić tego całego blopa ruskiego razem z tym, bo Egipt musi być francuski. Chwilę sobie pograłem, przygotowałem się, żeby doprowadzić do upadku tego kraju. Przy okazji, jedna zmiana na mapie to taka, że Sardynia mi wypowiedziała wojnę. To tak. Wyślij ultimatum. Nie? No. Oto tak właśnie powstanie coś takiego. Tutaj się wspomożemy. Ups. Nie! No weźmiemy. Czekaj, czekaj. Oni zajęli akurat tą prowincję. Nie! <laughs> Jesteśmy zamknięci. Wiecie, co się w takich wypadkach robi? A coś oddaje prowincję. A może wam oddam? Czemu jestem nagle na trzecim miejscu? A to, co właśnie widzicie, to atak na Imperium Rosyjskie, które nie jest takie wielkie. Turcy tutaj wyrównali ofensywę trochę. A moje armie jak zwykle nie dotarły jeszcze. Tu. I tu. I Napoleon wkroczył do Kijowa. Dobra, do Rygi też.
Całkiem ładnie to już wygląda. Turek! Zaliczyliśmy wschodnie kresy Rzeczpospolitej. Nie. No i tak oto Białoruś, Litwa, Łotwa, Estonia zaraz będzie zajęta i Ukraina zostały zajęte. Mój Boże drogi. Zapomniałbym się pochwalić, że Petersburg już zajęliśmy i pod Moskwą już jesteśmy prawie. Proszę bardzo, Napoleon wkroczył już do Moskwy. Nie. No tu Austria jakaś powstała. Ej, ty, to mi bardzo ułatwi. Ja tak bardzo mocno ułatwi. Nie chce mi się tego dalej ciągnąć. Po prostu skończmy tą wojnę. Ile mogę od was wziąć? Dużo. Ja tak bardzo dużo. Ty no nawet, nawet bym powiedział. Tylko niestety, ale tego nie mogę wziąć. Ja tu tych prowincji nie chcę. Czekajcie, ja to wymodeluję ładnie. Takie coś. O. Tylko bez tych dwóch prowincji. To źle wygląda w sumie. <laughs> Dobra, nie. Takie coś w sumie może powstać. Co w ogóle? Ja się nie zorientowałam, że mam tak cały czas nagrane. Trzeba będzie to pociąć, bo tyle materiału to ja nie chcę. No, a tak wygląda oto napoleońska Europa. To na niebiesko to jest napoleońska. No może poza tym. O. Proszę bardzo. A ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.